Cześć! Nie no.
Siema! Dzisiaj opowiem wam, dlaczego warto inwestować w grunty. Zaczynamy.
Siema. Inwestowanie w grunty to jedna z najpewniejszych form inwestowania kapitału, tak? Gruntów nikt nam nie dobuduje. Mieszkań, widzicie co się dzieje, ile deweloperzy budują, tak samo innych budynków. Natomiast gruntów jest zawsze ta sama ilość.
Dokładnie. A teraz aktualnie szkoleniowcy skupiają się na flipowaniu, też na deweloperce, natomiast często zapominają, że również obowiązuje handel gruntami. Dlaczego w ogóle, tak jak Krzysiek wspomniał, handel gruntami się opłaca? Ponieważ to jest idealna inwestycja. Oczywiście mają to pewne wady, ale o tym już zaraz.
To może teraz przejdźmy do wad i zalet inwestowania w grunty. Może zaczniemy od zalet.
Okej, zaleta pierwsza, numer 1. To przede wszystkim to, jak działka kupiona zostanie zamieniona na działkę budowlaną.
Czyli zmiana użytkowania.
Zmiana użytkowania, tak? Aktualnie na przykład jesteśmy tutaj na działce na warszawskiej Wesołej, tak?
Tak.
I ta działka ma aktualnie status leśnej i tutaj na przykład została zakupiona ta działka z myślą o przekształceniu tego, tak? Czyli mamy dość bardzo sprawdzoną informację, że ta działka zostanie przekształcona na działkę budowlaną i ta wartość ile się wzrośnie?
Kupiliśmy ją za około 25% wartości działki budowlanej, czyli w tym momencie tutaj mamy ponad pół hektara, a za to byśmy kupili, przypuśćmy, tylko 1000 metrów kwadratowych w Wesołej. I plus jest taki, że...
Że można, oczywiście najpierw tu inwestujemy niską kwotę, natomiast w przeciągu 2 lat zostanie ta działka przekształcona na działkę budowlaną i ta wartość, tak jak wcześniej Krzysiek wspomniał, wzrośnie trzykrotnie bądź czterokrotnie co najmniej.
Ale to też nie jest tak, że my kupiliśmy kota w worku. Tutaj już jest jednogłośne poparcie Komisji Planowania Przestrzennego, jest burmistrz wyraził zgodę na przekształcenie, więc już jakieś tam plany z tą działką są związane w mieście. To nie jest tak, że my kupujemy po prostu las.
Okej, drugi plus inwestowania w działki to jaki jest?
Jaki jest gruntów, no nikt nam nie dodrukuje. Gruntów mamy po prostu jedną ilość, ograniczoną ilość.
Ograniczoną ilość, tak. Dlatego ta stale na przestrzeni lat, jak możemy zauważyć, nieruchomości non-stop ceny rosną, zwłaszcza tych działek, tak? Ponieważ, tak jak Krzysiek wcześniej wspomniał, no nikt nie dodrukuje gruntów.
Czyli jeszcze od razu można też wspomnieć o tym, że miasta cały czas się rozrastają, więc kupiony grunt jest z roku na rok w lepszej lokalizacji. Przez infrastrukturę, przez to, że coraz więcej osób buduje domy, buduje osiedla.
Mhm.
Okej, a ostatnio taką przez nas wymienioną zaletą inwestowania w grunty to jest to, że ciężko przenieść grunt, czyli ciężko okraść nas, tak?
<laughs> Nawet jak ktoś przyjedzie koparką i zabierze ziemię, dalej mamy ten grunt, nikt nam tego nie ukradnie.
Tak, więc to są zalety. Natomiast ciemna strona to jest przede wszystkim jaka, że kupując na przykład działkę, na przykład pod deweloperkę, to możemy nieźle się naciąć, jeśli na przykład nie zrobimy jakiejś analizy geotechnicznej.
Ta ciemna strona. <laughs>
Jeśli tego, na szczęście aktualnie to jest wymagane przez urzędy wykonanie takiej analizy, ponieważ już bywały takie case'y kiedyś, że ktoś kupił grunt, a pod tym była, na przykład był torf. No i weź tu buduj człowieku jakąś solidną budowę, gdzie niestety deweloperów obejmuje rękojmia pięcioletnia.
Niestety, niestety, no to po prostu tych złych deweloperów szybko eliminuje, tak?
Znaczy,
No każda inwestycja jest twoją wizytówką jednak.
tak, to jest... Tak, więc przede wszystkim musimy też wiedzieć, co znajduje się pod nami, bo różne rzeczy podczas naszej przygody z nieruchomościami już spotykaliśmy, zaczynając od bomb.
No na przykład ta ziemia, co my kupiliśmy, to jest były poligon artyleryjski, carski, więc też będzie tutaj ciekawie. <laughs>
Więc ciekawe, jak zaczną tutaj coś tworzyć, budować, ponieważ teren, jak widzicie, tutaj nie jest równy, więc trzeba będzie wjechać koparkami i wtedy tak naprawdę okaże się, co mamy pod nami. Okej, druga zaleta, przepraszam, wada
Wada. Druga wada jest taka, że trzeba znaleźć, zawsze trzeba sprawdzić miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, trzeba poprosić o wypis, o wyrys, sprawdzić studium. Jest sporo takich
takich kruczków prawnych.
kruczków, które trzeba po prostu znać.
Okej.
Tak samo może się okazać, że na przykład na danej działce jest służebność przesyłowa energetyczna, czy idzie gazociąg pod ziemią, czy na przykład jest służebność dla Orange Polska.
Okej, czyli nieznajomość prawa, gdzie trzeba zajrzeć, kogo zapytać, może tak naprawdę nieźle nas, że tak powiem, wrzucić w koszta i niestety dana działka może się okazać kiepską inwestycją. Trzecia wada.
Trzecia wada jest taka, że musimy sprawdzić, czy nie jest planowana tutaj jakaś autostrada, obwodnica, bo może się tak okazać, że przez tą działkę, nie wiem, 50 metrów od tej działki będzie obwodnica i będzie hałas, albo czy będzie spalarnia śmieci w okolicy.
Tak.
I już no, spalarnia śmieci albo jakieś wysypisko i tu się okaże, że my teraz kupujemy działkę z myślą o inwestycji wybudować apartamenty, a w przeciągu 2-3 lat tutaj Lekaro zrobi ogromne wysypisko śmieci i będzie po prostu capiło.
Dokładnie. Ten sam problem niestety pojawia się też w okolicy. Oczywiście tutaj znajduje się oczyszczalnia ścieków. Natomiast akurat pewien deweloper tu wybudował dosłownie w bodajże pół kilometra dalej od oczyszczalni całą inwestycję.
Raczej nie mów, że tutaj jest oczyszczalnia ścieków, tylko 5 km stąd jest oczyszczalnia.
Tak, 5 kilometrów, tak jak wspomniałem. I oczywiście to niestety ta inwestycja dosyć długo się sprzedawała, bo wjeżdżając na tą inwestycję, każdy z klientów czuł donośny zapach, smród i niestety ta inwestycja może się okazać no, niefartowna.
Mhm. Tym bardziej, że to była taka inwestycja premium, więc tutaj wymagał, to nie były mieszkania, przypuśćmy kawalerki pod wynajem, tylko to były budynki po 200 metrów.
Mhm. Okej, czyli co? Wymieniliśmy trzy wady, trzy zalety.
Mhm.
Czy jeszcze mamy coś?
Co jeszcze mamy? Cały czas poszukujemy kolejnych gruntów, tak samo. <laughs>
Tak, to po prostu dla Was informacja, że my aktywnie szukamy, poszukujemy gruntów pod nasze inwestycje jakieś deweloperskie. Również też zachęcamy do wspólnego inwestowania z nami, ponieważ nasz know-how, wiedza pozwoli Wam bezpiecznie ulokować środki, więc jeśli akurat Wy się nie znacie na inwestycji w nieruchomości, to chętnie możemy wejść w spółkę i razem zacząć wspólne inwestowanie.
Dokładnie.
Także dzisiaj na tyle.
Tyle.
Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, co chcielibyście się dowiedzieć na temat obrotu gruntami.
A może macie już jakiś grunt i też czy przekształcacie, czy tutaj czekacie na jakieś opinie? Chętnie wam pomożemy.
Także dzięki za uwagę i do zobaczenia już w następnym odcinku.
Cześć!